Zawstydzeni faryzeusze. Pan Jezus udał się na Górę Oliwną, aby się modlić do Ojca w niebie, a następnie wczesnym rankiem znów poszedł do świątyni i nauczał. Siedział na podłodze, a ludzie z uwagą słuchali tego, co mówił. Faryzeusze i uczeni w piśmie chcieli przyłapać go na jakiejś nieścisłości. Mieli nadzieję, że Jezus powie coś niezgodnego z zakonem albo się pomyli. Wtedy oni będą mogli wytłumaczyć zgromadzonym, że ten człowiek nie może być prorokiem. Zadawali mu chytre pytania, ale nie przynosiły one zamierzonego rezultatu. Po chwili wpadli na podstępny plan. Faryzeuszom udało się znaleźć kobietę, która opuściła swojego męża i żyła teraz z innym mężczyzną. Zakon Boży zabraniał takiego czynu, a każdą kobietę, która by tak postąpiła, należało ukamienować. Ludzie traktowali ten nakaz bardzo poważnie, w szczególności podczas obchodów święta namiotów. Przyprowadzono więc tę kobietę do Jezusa, myśląc, że jeśli nakaże jej odpuścić grzechy, sprzeciwi się zakonowi. Jeśli natomiast rozkaże ją ukamienować, ludzie uznają jego postawę za niezwykle surową. W każdym przypadku Jezus przegra i utraci przychylność ludu. Jezus znał zamiary swoich przeciwników i spokojnie coś pisał palcem po ziemi. Uczeni w piśmie w natrętny sposób pytali go, co należy zrobić z tą kobietą. Wszyscy czekali z niecierpliwością na odpowiedź Jezusa. On zaś powoli wstał, popatrzył na wszystkich zebranych i powiedział: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. Bez grzechu? Co to za pytanie? Czyżby był ktoś, kto ani razu nie zgrzeszył? Ludzie, którzy oskarżali cudzołożnicę, przestraszyli się. Nagle jeden z nich, starszy mężczyzna, rozmyślił się i odszedł. Za nim odszedł jeszcze jeden i jeszcze jeden i kolejny. W końcu świątynię zaczęli opuszczać i młodzi ludzie. Byli zawstydzeni, ponieważ ich sumienie mówiło im, że oni także są grzesznikami. Nikt nie zdecydował się rzucić kamieniem. Wszyscy wyszli. Został tylko Pan Jezus i kobieta. Wtedy spytał: Kobieto, gdzież są ci, co cię oskarżali? Nikt cię nie potępił? Kobieta odpowiedziała: Nikt, Panie. I ja cię nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Z miłością powiedział Jezus. Jej dusza, którą na początku skazano na straszną karę, otrzymała słowa przebaczenia i miłości. Czy można nie wierzyć w takiego Boga? Czy można nie iść za przykładem tak wspaniałego Zbawiciela? Czy można teraz wrócić do swojego starego, grzesznego życia? Na podstawie Ewangelii Jana, rozdział 8, wersety od 1 do 11 oraz Psalmu 51. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści.
Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.